Zdumiewa popularność kategorii zdrowego rozsądku. W debacie publicznej nieustannie można usłyszeć argumenty wychwalające chłopski rozum. To nie tylko przejaw tymczasowej mody, ponieważ w sporach przedstawicieli filozofii nowożytnej i współczesnej wielokrotnie powoływano się na różne ujęcia rozsądku. Common sense, sensus communis, Verstand i tym podobne. Z perspektywy merytorycznej twierdzenia bazujące na potocznych lub prostych wyobrażeniach są zwykle zawodne, gdyż świat cechuje się złożonością, a analiza większości zjawisk wymaga wysublimowanych narzędzi. Historia idei pokazuje, że przywiązanie do rozsądnych wyjaśnień spowalniało rozwój wiedzy. Na chłopski rozum absurdem wydaje się, aby Ziemia krążyła wokół Słońca, ponieważ tego nie odczuwamy. Zwolennicy Kopernika mierzyli się na początku właśnie z takimi argumentami. Uczciwie należy przyznać, iż obowiązująca ówcześnie teoria geocentryczna Ptolemeusza dostarczała dość dokładnych obserwacji astronomicznych. Ponadto pierwsi orędownicy heliocentryzmu nie dysponowali rozstrzygającymi argumentami. Na przykład przed powstaniem teorii grawitacji Newtona nie sposób było wyjaśnić, dlaczego ludzie nie odczuwają ruchu obrotowego Ziemi. Jednakże nie zmienia to podstawowego faktu. Poleganie na zdrowym rozsądku ogranicza nie tylko rozwój wiedzy, ale również postęp w ogóle. Lepiej bariery chłopskiego rozumu ilustruje mechanika kwantowa, która dostarcza obrazu mikroświata łamiącego wszelkie zdroworozsądkowe przekonania. Innymi słowy, dysponujemy dobrze potwierdzoną teorią, jawnie sprzeczną z naszymi trzeźwymi przekonaniami na temat rzeczywistości. Zdroworozsądkowe podejście na gruncie sporów politycznych przez swój brak metodologicznego wyrafinowania niejednokrotnie prowadzi do symetryzmu, czyli postawy polegającej na tym, że każdemu negatywnemu zjawisku związanemu z określonym obozem politycznym przeciwstawia się inne negatywne zjawisko związane z ugrupowaniem przeciwnym. Symetryzm szkodzi debacie publicznej przez zacieranie granic, co zwykle wiąże się z trywializowaniem i relatywizowaniem jawnego zła. Szum informacyjny skłania obywateli do obojętności, a także obniża poziom zaufania do państwa i jego instytucji, które są kluczowe dla jakości demokracji. Z tego powodu symetryzm to niebezpieczna broń w arsenale autokratów, nastawiona na niszczenie społeczeństwa obywatelskiego. W historii filozofii symetryzmu można dopatrzyć się w poglądach Pyrrona z Elidy, który uważał, że nie możemy poznać własności rzeczy, więc należy wstrzymać się od osądu. Postawa obojętności epistemologicznej ma prowadzić do ataraksji, czyli spokoju. Oto recepta greckiego myśliciela na szczęście osobiste jednostki.
Pyrrona z symetrystami łączy pogląd o niemożliwości oceny przekonań na temat rzeczywistości oraz usprawiedliwienie bierności obywatelskiej. Należy dodać, że poglądy założyciela szkoły sceptyckiej były związane z kontekstem historycznym. Filozofowie działający w Grecji podbitej przez Aleksandra Macedońskiego nie zastanawiali się nad rolą obywatela w polis, ponieważ nie byli już niepodlegli. Symetryści, udając niezależnych ekspertów wznoszących się ponad podziałami politycznymi, tak naprawdę niszczą demokrację, dążą do rozbicia Unii Europejskiej, co może uczynić w konsekwencji z Polski autorytarną kolonię Federacji Rosyjskiej lub Chińskiej Republiki Ludowej. Oczywiście nikt tego otwarcie nie proponuje, ale alternatywą dla polityki opartej na wartościach jest Realpolitik, czyli tak zwana polityka realistyczna. Jednak w rzekomo realistycznym obrazie świata proponowanym przez takie podejście mamy do czynienia z koncertem mocarstw, w którym niespełna 40-milionowy kraj nad Wisłą nie ma potencjału grania pierwszych skrzypiec lub bycia dyrygentem, a co najwyżej może posłuchać sobie w ostatnim rzędzie występu. W demokracji liczy się każdy głos, zaangażowanie obywateli, co trudno być może pojąć na chłopski rozum, z którym koresponduje głos rozsądku, będący centralnym motywem w zbiorze Ostatnie życzenie autorstwa Andrzeja Sapkowskiego. Opowiadanie Mniejsze zło zawiera znane słowa Wiedźmina, zakotwiczone w zdroworozsądkowej metodologii oraz polane gęstym sosem relatywizmu. Geralt z Rivii, niczym modelowy symetrysta, stwierdza: Zło to zło, strygobrze, rzekł poważnie Wiedźmin, wstając. Mniejsze, większe, średnie, wszystko jedno. Proporcje są umowne, a granice zatarte. Nie jestem świątobliwym pustelnikiem, nie samo dobro czyniłem w życiu, ale jeżeli mam wybierać pomiędzy jednym złem a drugim, to wolę nie wybierać wcale. Absurdalność takiego stanowiska bardzo łatwo zilustrować. Trudno nie zgodzić się z tym, że kradzież i zabójstwo są czynami złymi, a przecież mniejszym złem jest okraść innego człowieka niż go zabić. Jednak kluczowe, że brak decyzji, bierność, wstrzymanie się od działania to też wybór. Na co dzień podejmujemy wiele decyzji. Uwzględniając większość czynników, nie da się wybrać dobrze, ale na pewno można minimalizować zło. Na przykład prawie każde nasze działanie powoduje emisję dwutlenku węgla, co wpływa na zmiany klimatu. Można ograniczać swój ślad węglowy, ale nie da się nie emitować dwutlenku węgla. 1 czerwca zdecydujemy, w jakiej Polsce chcemy żyć. Mamy do wyboru dwóch kandydatów. Jeden prezentuje wartości demokratyczne, a drugi autorytarne. Musimy sobie odpowiedzieć jako społeczeństwo na następujące pytanie. Preferujemy integrację z Unią Europejską oraz silny sojusz z Niemcami i Francją, czy też chcemy dołączyć do proputinowskiego bloku prezentowanego przez Słowację oraz Węgry?
Przed krótkim porównaniem kandydatów warto zwięźle skontrować kilka mitów popularnych ostatnimi czasy w debacie publicznej, szczególnie w prawicowych kręgach. To trochę wstyd, że trzeba mówić o rzeczach oczywistych, ale trzeba. Mit pierwszy. Unia Europejska jest zagrożeniem dla polskiej suwerenności. Nie istnieją żadne poważne przesłanki, które potwierdzałyby tak sensacyjną tezę. Prawicowi propagandyści i politycy zwykle w tym kontekście przeciwstawiają się zniesieniu prawa weta w Unii Europejskiej, które miałoby stanowić zagrożenie dla suwerenności poszczególnych państw. Problem jest złożony i wymaga dyskusji, ale nie krzyku i strachu, którego pełno na prawicy. W praktyce wygląda to tak, że ostatnimi czasy Węgry regularnie korzystają z prawa weta, aby na przykład blokować sankcje na Federację Rosyjską. Zatem prawo weta osłabia wspólnotę demokratyczną oraz służy Putinowi. Należy jasno podkreślić, zagrożeniem dla polskiej suwerenności jest populizm oraz rosyjski imperializm, a nie silniejsza integracja z krajami wspólnoty. Często z prawicy dobiegają pogłoski, jakoby rzekomo Niemcy chciały zwasalizować Polskę, zabrać nam niepodległość i tym podobne. Przecież Niemcy od ponad 70 lat regularnie przepraszają za II wojnę światową i Holokaust. Powtarzają nieustannie, że to nie może się wydarzyć ponownie. Wiele materiałów prasowych na temat naszego kraju pojawiających się w niemieckich mediach zaczyna się od przepraszającego wspomnienia II wojny światowej. Naprawdę nasz zachodni sojusznik nie ma wobec nas niecnych zamiarów. Co więcej, nowy kanclerz Friedrich Merz w swoim pierwszym przemówieniu w Bundestagu chwalił nasz kraj i stawiał jako przykład. Ponadto zaraz po zaprzysiężeniu udał się do Francji i Polski. Należy dodać, że Merz jest krytykiem Angeli Merkel, która w ramach polityki określanej Wandel durch Handel, czyli zmiana przez handel, liczyła na ucywilizowanie Rosji, czemu między innymi miał służyć gazociąg Nord Stream 2. Dziś nikt na poważnie nie chce przywracać Nord Streamu, nie licząc kilku osób kręcących się wokół administracji Donalda Trumpa, o czym wiemy z przecieków prasowych. Mamy historyczną szansę na znakomity rozwój współpracy w ramach Trójkąta Weimarskiego Francja, Niemcy, Polska. Miejmy nadzieję, że nie zepsują tego fobie antyeuropejskie, antyniemieckie i antyfrancuskie. Mit drugi. Rozwój zdolności obronnych Unii Europejskiej jest alternatywą dla NATO i kwestionuje sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Co najmniej od czasów prezydentury Baracka Obamy wszyscy kolejni amerykańscy prezydenci upominają sojuszników, aby wydawali więcej na obronność. Rozwijanie zdolności obronnych przez państwa z Europy jest właśnie odpowiedzią na żądania włodarzy USA i ma na celu wzmocnić zdolności Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Emmanuel Macron, Friedrich Merz i Donald Tusk, wypowiadając się na temat rozwijania zdolności obronnych państw Unii Europejskiej, regularnie zaznaczają, że nikt nie kwestionuje NATO. Co więcej, liderzy tych państw nieustannie podkreślają, iż liczą na zaangażowanie Stanów Zjednoczonych. W tym kontekście warto odnieść się do innej obsesji popularnej w prawicowych kręgach, jakoby rzekomo finansowanie z funduszy unijnych obronności miało tylko wspierać niemieckie i francuskie koncerny zbrojeniowe. Tak nie jest. Prostym przykładem może być fakt, że Tarcza Wschód, czyli system umocnień na naszej wschodniej granicy, będzie finansowana z funduszy europejskich. Jednak kluczowe jest to, że dziś powinniśmy obawiać się rozwijania armii przez Rosjan, a nie Francuzów czy Niemców. Mit trzeci. Polska jest mocarstwem. Choć bardzo pochlebne i niemal panegiryczne opinie o naszej ojczyźnie pojawiające się ostatnimi czasy w zachodnich mediach mogą łechtać nasze patriotyczne ego, to powinniśmy trzeźwo oceniać nasze możliwości. Naszą siłą są wartości demokratyczne oraz solidarny Zachód. W przypadku Polski dyplomatycznym samobójstwem są propozycje prawicowych publicystów, którzy postulują spojrzeć na stosunki międzynarodowe w kategoriach realpolitik, postrzegającej wszystko przez pryzmat interesów i siły, co wiąże się z postulatem rzekomego trzeźwego spojrzenia na rzeczywistość. Z perspektywy historycznej trzecia RP zawdzięcza swoją niepodległość przede wszystkim aktywności obywatelskiej, niezłomnemu duchowi, a nie sile pięści. Dziś dla nas jest zagrożeniem legitymizowanie polityki siły na arenie międzynarodowej. Na tym mogą tylko skorzystać mocarstwa, a nie kraje średniej wielkości. To być może nieintuicyjne, ale nam najbardziej opłaca się polityka oparta na wartościach. Mit czwarty. Obecny rząd porzucił budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego, ponieważ Donald Tusk nie otrzymał na to pozwolenia z Berlina lub Brukseli. Taka teoria spiskowa od dawna krąży w internecie, ale jest kompletnie nieprawdziwa. Obecny rząd buduje CPK, co więcej, na realizację tego przedsięwzięcia pozyskiwane są środki z Unii Europejskiej. Jednak projekt został zoptymalizowany, zdecydowano, że należy rozbudować lotnisko Chopina w Warszawie. Po co rozbudowywać lotnisko w stolicy, skoro na łące pod Baranowem budujemy superport lotniczy? Ponieważ należy rozwinąć zdolności przewoźnika LOT. Jeżeli nie zostałoby to zrobione, to w 2032 roku otworzylibyśmy lotnisko, które mógłby zdominować zagraniczny przewoźnik. Dlaczego poprzednie władze tego nie przewidziały? Być może z niewiedzy, być może miało być to lotnisko dla jakiegoś węgierskiego lub chińskiego przewoźnika. Dobrze, gdyby służby specjalne sprawdziły sprawę. Mit piąty. Zdobywanie funduszy z zagranicznych instytucji jest zagrożeniem dla suwerenności. Należy jednoznacznie odróżniać działalność agenturalną od pozyskiwania funduszy z instytucji wspierających demokrację, których rozliczanie jest transparentne.
W ostatniej debacie prezydenckiej padł zarzut dotyczący pieniędzy od Sorosa. Warto przyjrzeć się sylwetce wspomnianego finansisty i filantropa pochodzenia węgiersko-żydowskiego. George Soros był uczniem Karla Raimunda Poppera, współczesnego filozofa nauki, teoretyka demokracji, który wyłożył swoje poglądy w książce Społeczeństwo otwarte i jego wrogowie, jednej ze 100 najważniejszych książek wydanych w XX wieku według wydawnictwa Random House. Soros, zafascynowany ideami Poppera, aktywnie wspierał rozwój demokracji, założył też działającą do dziś Open Society Foundations, a w Polsce finansuje fundację imienia Stefana Batorego. W internecie krąży na temat Sorosa wiele teorii spiskowych powielanych przez rosyjską propagandę, próbujących ukazać finansistę pochodzenia węgiersko-żydowskiego jako człowieka, który chce przejąć kontrolę nad światem. Tutaj Rosja nie jest przypadkiem, ponieważ Soros aktywnie angażował się na rzecz krzewienia w Rosji idei demokratycznych, szczególnie w latach 90. po upadku Związku Radzieckiego. W 2015 roku Fundacja Sorosa została zakazana w Federacji Rosyjskiej, a w 2018 roku na Węgrzech. To znamienne, że Władimir Putin i populistyczna prawica mają te same lęki. Nie wiadomo, co gorsze, śmiać się ze znajomości obcych języków, czy też panicznie obawiać się instytucji rozwijających demokrację. Mit szósty. Prezydent nie powinien być z tej samej partii politycznej co obóz rządzący. Ustrój trzeciej RP został sformułowany w sposób wyjątkowo niefortunny. Prezydent wybierany w wyborach powszechnych ma silny mandat, ale jednocześnie wąskie kompetencje, które ograniczają się do blokowania działań rządu. Prawda jest taka, że konflikt między rządem i prezydentem może doprowadzić do paraliżu państwa. Nie będzie to nikomu służyło. Mit siódmy. Postulowanie przyłączenia Ukrainy do NATO jest zagrożeniem dla Polski. Należy coś wyjaśnić. Oczywiście, nasz wschodni sąsiad nie może dołączyć z dnia na dzień do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Nie istnieje taka możliwość. Jednak musimy otwarcie deklarować, że to nasz cel. Putinowi chodzi przede wszystkim o to, aby państwa zachodnie porzuciły swojego sojusznika. Taka finlandyzacja Ukrainy będzie zwycięstwem Federacji Rosyjskiej. Nie można stawiać takich deklaracji przed przystąpieniem do jakichkolwiek negocjacji. Dlaczego prawica w Polsce mówi językiem Putina? Skandalem jest to, że znaczące siły polityczne w kraju grają kartą antyukraińską, a jeden z kandydatów na prezydenta podpisuje deklarację, która godzi w polski interes narodowy. Ukrainie powinniśmy pomagać, ponieważ jest naszym sojusznikiem walczącym o własną niepodległość. A jeżeli ktoś jest cynikiem, to niech przekona go paskudny argument, to nasz egoistyczny interes, aby trzymać Rosję na dystans za sprawą sfery buforowej.
Skandaliczne jest również hasło wyborcze: po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Przecież to brzmi prawie jak hasło nazistów. Wystarczy tylko dodać kilka kosmetycznych poprawek. Po pierwsze Rzesza, po pierwsze rasa panów. Co nam zaproponuje prawica za kilka lat? Zakaz studiowania lub specjalne toalety dla niepolaków? Przecież takimi hasłami na początku objawiał się antysemityzm, który ostatecznie doprowadził do Holokaustu. Wstyd mi, że jestem Polakiem, gdy przyglądam się nastrojom antyukraińskim. Miejmy trochę empatii. Proszę sobie wyobrazić, w jakiej sytuacji są uchodźcy. W wyniku wojny uciekli z własnej ojczyzny. Wielu ich bliskich zginęło na froncie lub w wyniku bombardowań, albo jest na to cały czas narażonych. Nieraz stracili lub porzucili cały dobytek. Daleko od domu żyją w obcym kraju, uczciwie pracują, a wiele osób domaga się, aby byli obywatelami drugiej kategorii. No brak słów. Warto dodać, że uchodźcy z Ukrainy uratowali naszą gospodarkę, ponieważ nie mielibyśmy rąk do pracy przez niż demograficzny. Temat Wołynia jest trudny, ale ruszyły pierwsze ekshumacje, więc da się rozmawiać. Nie istnieje żaden racjonalny powód ulegania nastrojom antyukraińskim. 1 czerwca podejmiemy decyzję, która zaważy na kolejne lata. Możemy wybrać kurs demokratyczny, proeuropejski. Z drugiej strony pozostanie udawanie siły, a za tym pozorem kryje się popadanie w autorytaryzm. Od nas zależy, czy zrobimy prezent Putinowi, dołączając do Węgier i Słowacji. W drugiej turze będziemy wybierać między Rafałem Trzaskowskim i Karolem Nawrockim. W przypadku tych dwóch kandydatów kompletnie niefortunne i nieadekwatne wydaje się mówienie, że jeden z nich jest mniejszym złem. Ale być może takie postawienie sprawy zmobilizuje niezdecydowanych. Czy naprawdę chcemy, aby nasz kraj prezentował człowiek niebezpieczny? Trzeba przypomnieć kilka, kilka faktów z życia Karola Nawrockiego, o których wiemy z mediów. Po pierwsze, brał udział w ustawkach pseudokibiców. Nie są to szlachetne walki wręcz, tylko łamanie prawa. Po drugie, przyjaźni się z przedstawicielami świata przestępczego. Poręczył za wielokrotnie skazanego neonazistę o pseudonimie Śledziu, który ma wytatuowany krzyż celtycki, swastyki i motto SS. Meine Ehre heißt Treue. Moim honorem jest wierność. Inny kolega o pseudonimie Dziadek, towarzysz Nawrockiego z legendarnej ustawki między kibolami Lechii i Lecha w 2009 roku, został skazany na 15 lat więzienia za próbę zabójstwa maczetą innego pseudokibica. Z tego towarzystwa został jeszcze Wielki Bu, który odsiedział wyrok za porwanie kobiety, a także był związany z gangiem sutenerów, czyli osób czerpiących korzyści z nierządu. Po trzecie, kandydat na prezydenta w przeszłości, pracując jako ochroniarz, dostarczał gościom hotelowym prostytutki.
Nawrocki zapowiedział w tym przypadku pozew wobec Onetu, który ujawnił sprawę, jednakże zdeklarował, że złoży prywatny akt oskarżenia, który zostanie rozstrzygnięty dopiero po drugiej turze. Choć mógłby złożyć wniosek w trybie wyborczym, a wtedy do 24 godzin zostałaby wydana decyzja nakazująca na przykład zakaz rozpowszechniania tej informacji lub nakaz sprostowania. Onet twierdzi, że ma świadków, którzy potwierdzają ich wersję przed sądem. Po czwarte, wyłudził mieszkanie od starszego człowieka, a przy okazji skłamał w akcie notarialnym i udzielił pożyczki na lichwiarski procent. Po piąte, miesiącami wynajmował do niejasnych celów apartament na koszt Instytutu Pamięci Narodowej kilka kilometrów od swojego miejsca zamieszkania. Po szóste, napisał książkę Spowiedź Nikosia z Zagrobu pod pseudonimem Tadeusz Bater, a następnie posługując się literackim alter ego chwalił doktora Nawrockiego. Uzasadnione wydają się słowa profesora Antoniego Dudka, cytat, jest to jeden z najbardziej niebezpiecznych ludzi, jacy się pojawili w polskiej przestrzeni publicznej. I mówię to z pełnym przekonaniem i odpowiedzialnością. Koniec cytatu. W tym kontekście profesor Dudek wydaje się osobą wyjątkowo kompetentną, ponieważ śledzi od dawna karierę Nawrockiego, był recenzentem jego pracy doktorskiej, a także surowym krytykiem sposobu zarządzania, czy w zasadzie upolityczniania Instytutu Pamięci Narodowej. W świetle powyższych można przeprowadzić eksperyment myślowy. Wyobraźmy sobie, że pewien gangster zamorduje drugiego człowieka siekierą. Jak myślicie Państwo, który z kandydatów biorących udział w drugiej turze wyborów mógłby zastosować prawo łaski wobec takiego człowieka? To bardzo ważne, abyśmy poszli 1 czerwca na wybory. Zachęćmy bliskich i wybierzmy demokrację. Mamy historyczną szansę na silną pozycję w Unii Europejskiej, drugiej takiej już może nie być, ponieważ populizm się szerzy, a nadchodzą trudne czasy. Nie mówię tylko o niestabilnej sytuacji międzynarodowej, ale również o zmianach klimatycznych. Rozwinę te wątki, ale innym razem. Chciałbym jeszcze odnieść się do innej sprawy. Wiele osób skrytykowało Radosława Sikorskiego i Rafała Trzaskowskiego za to, że poszli na piwo ze Sławomirem Mentzenem. Oburzenie wydaje się w pełni zrozumiałe, ponieważ trudno spokojnie siedzieć obok fanatyka, który gwałt nazwał nieprzyjemnością. Jednak Mentzen uzyskał prawie 3 miliony głosów. Żyjemy w wyjątkowo spolaryzowanym społeczeństwie, nie potrzebujemy już więcej podziałów. Może jakimś rozwiązaniem jest to, aby po prostu usiąść i porozmawiać. Potrzebujemy więcej światła, oświecenia, rozumu. Immanuel Kant, charakteryzując oświecenie, przywołał piękną łacińską sentencję Sapere aude, którą można przetłumaczyć miej odwagę być mądrym. Zbyt często słyszymy o potrzebie zdrowego rozsądku. Ja powiem inaczej. Miejmy odwagę posługiwać się rozumem.
Kilka uwag organizacyjnych na koniec. Na początku pragnę przeprosić wszystkich, którzy czekali na moje materiały, a także chcieli ze mną współpracować. Pozdrawiam Piotra Napierałę, Filipa z kanału Filozofia Tak Bardzo, a także Dawida z kanału Skrajnie Skończony LC. Panowie, niebawem się do Was odezwę, ale nie miejcie mi za złe, jeżeli będzie to miało miejsce dopiero w drugiej połowie czerwca lub w lipcu. Zamierzam regularnie nagrywać, to jest mój cel życiowy, ale to dość czasochłonne, a obecnie muszę się jeszcze innymi sprawami zająć. Na pewno chciałbym na tym kanale skupić się na popularyzowaniu filozofii, czytelnictwa oraz idei demokratycznych. Jako społeczeństwo mamy do odrobienia lekcje z demokracji. Pokazała to kampania wyborcza. W zasadzie nie planowałem nagrywać tego filmu, ale uznałem, że nie można milczeć. Kluczowa sprawa. Demokracji trzeba się nauczyć, a nie ma lepszej edukacji niż czytanie. Jeszcze zrobię sobie chwilę przerwy od nagrywania, ale mogę polecić kilka książek do przeczytania na ten czas. Wspomniane już Społeczeństwo otwarte i jego wrogowie autorstwa Karla Poppera, a także dwie prace pióra Anne Applebaum, Koncern Autokracja oraz Zmierzch demokracji. Mogę też polecić książkę <clears throat> Liberalizm, historia walki o wolność. Autorzy Piotr Napierała i Paweł Skała-Piękoś. Ciekawa książka, która z perspektywy popularno-naukowej przystępnie referuje rozwój idei liberalnych w dziejach ludzkich. Właśnie czytam. Planuję też o wszystkich wspomnianych pracach coś nagrać. W poprzednim filmie, który wrzuciłem w styczniu, poprosiłem o zadanie pytań. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania filozoficzne, to proszę zadajcie je pod poprzednim filmem. Odniosę się do nich w następnym materiale, który powinien pojawić się w czerwcu lub lipcu. Także zachęcam do wyłączenia komputera, odłożenia telefonu, a także czytania książek oraz tradycyjnej liberalnej prasy, a w niedzielę wszyscy idziemy na wybory.